Witajcie kochani, trwa przetworowy zawrót głowy, w tym pomidorowy. Pomidorów jest mnóstwo i każdego dnia przynoszę przynajmniej takie pół kosza pomidorków, przy czym wiecie, że zaszła pomyłka w nasionach i zamiast zwykłych pomidorów mamy pomidorki koktajlowe. Nie tylko, ale w dużej ilości. To są pomidorki z wczoraj, a tam w koszyku pomidorki zebrane dzisiaj. Mnóstwo jest po prostu tych pomidorów. I chciałam Wam pokazać nasze najlepsze przetwory z pomidorów. Pomidory teraz wspaniale nadają się na przetwory, więc może to będzie dla kogoś inspiracją. Absolutnym hitem od kilku lat jest krem z pomidorów. I teraz robię krem z pomidorów w dwóch wersjach. To jest z wersji takiej ostrawej z dodatkiem chili, a to jest w wersji łagodnej. Ten krem jest wyśmienity też dlatego, że nie dodaję, tak jak to jest w źródłowym przepisie, w ogóle wody do tego kremu, ani przecieru pomidorowego. To po prostu są zblendowane pomidory z dodatkiem czosnku i wielkiej, wielkiej ilości ziół. I tak jak w źródłowym przepisie jest, by dodać bulion, ja zamiast tego dodaję potężną łyżkę lubczyku. Mnóstwo oregano, mnóstwo bazylii, mnóstwo tymianku i wychodzi taki krem, który świetnie się przechowuje, przynajmniej 2 lata, dlatego że takie kremy jeszcze w tym roku jedliśmy, dwuletnie, być może jeszcze dłużej by się to przechowywało, nie wymaga pasteryzacji i naprawdę wszystkich zachwyca, bo nie wiem, nie znam osoby, która nie lubiłaby zupy pomidorowej, a tym bardziej takiego pysznego kremu. My jemy ten krem po prostu tak sam, ale można też oczywiście go wzbogacić, czy na przykład parmezanem, czy jeszcze jakimiś dodatkowymi ziołami, ale to już po odgrzaniu. I tych zup robię bardzo dużo i nawet z tych pomidorków koktajlowych. Poszukiwania zachowania smaku pomidorów też spowodowały, że te pomidory zaczęłam suszyć. I to są pomidory suszone, bez oliwy. Takie robiłam, ale już ich nie robię, ponieważ dla mnie było trudne zalewanie gorącym olejem, mało komfortowe, więc po prostu suszę je i w słoiczku z dodatkiem ryżu, który pochłania wilgoć, one się bardzo dobrze przechowują. I mam też takie pomidory wysuszone, zamrożone, popakowane w paczki w zamrażarce.
Innym sposobem to jest to, co robił Krzyś. Nie wiem, czy w tym roku będziesz to robił, bo jest tego jeszcze bardzo dużo.
Myślę, że nie.
Nie, to są pomidory w stylu takich puszkowych w całości. I nie wiem, czy to będzie dobrze widać. One w większości zachowały jeszcze tutaj swój kształt. Natomiast nie wiem, czy pamiętasz, kochanie, tutaj jest oznaczone bez dodatku soli i bez dodatku cukru. I część pomidorów właśnie zrobiłeś w ten sposób, więc musimy to spróbować, ale wygląda bardzo dobrze. Widać kształt pomidorów, nie ma żadnej pleśni. Natomiast z dodatkiem soli i z dodatkiem cukru to wiemy, że się bardzo dobrze przechowują. Ja uwielbiam sałatkę caprese, czyli z serkiem mozzarella i te pomidory bardzo dobrze smakują. To są przepisy czy przetwory sprawdzone. Natomiast w tym roku Krzyś postanowił spróbować pomidorów zamkniętych w słojach. Jak to się będzie przechowywało, to są pomidory tylko pasteryzowane. I tutaj zrobiłeś to, jak powiedz to było?
Znaczy nie. Te są pieczone w temperaturze 200 stopni w piekarniku 15 minut i później pasteryzowane 15 minut.
Aha, pieczone.
Prawdopodobnie za krótko, tak jak pisaliście w komentarzach. A te są świeże dawane z łyżeczką soli i pasteryzowane 40 minut.
Tak. To są pomidorki koktajlowe, ale myślę, że to nie ma większego znaczenia. Zobaczymy, jak to będzie się przechowywało. To, czego robię jeszcze bardzo, bardzo dużo, to jest oczywiście przecier pomidorowy, ale przecieru pomidorowego nie robię dla nas, tylko dla mamy i dla babci, bo my, gdy mamy tyle kremów, to nie jemy w ogóle takiej klasycznej zupy pomidorowej, ale właśnie blenduję pomidory całe ze skórką, z tymi gniazdami nasiennymi i to powoduje, że one są, te przeciery, podobno pyszne. Mama jest nimi zachwycona, a sama robiła przez wiele, wiele lat. Soki. Ten sok troszeczkę odbiega kolorem, ponieważ jest robiony z pomidorków Noir Black i to są pomidory, które uwielbiam i na pewno w przyszłym roku wrócę do ich uprawy. Jeżeli natomiast chodzi właśnie o soki, to staram się je zrobić tak, żeby nie były mocno blendowane, żeby były wyczuwalne te właśnie takie kawałki miąższu, czy nawet te Nasionka pomidorów, tu jest też dużo ziół, dużo chili i no chili niedużo, ale także ja mogę to wypić i jeśli gdzieś jedziemy, to po prostu zabieramy ze sobą taki słoiczek i to pięknie nam w podróży służy. I to, z czego słyniemy w naszej rodzinie i wśród znajomych, to nie są tylko kremy z pomidorów, ale również sos pomidorowy, który jest bardzo aromatyczny, jest długo gotowany, bo w zależności od tego, jakie to są pomidory, nieraz nawet 3-4 godziny odparowuje się nadmiar wody, dopiero później dodaję wszystkie pozostałe składniki, głównie czosnek i przyprawy, a potem jeszcze z tym to się bardzo, bardzo długo gotuje, to znaczy godzinę łącznie, nawet potrafi się 5-6 godzin gotować taki sos. Też już bez pasteryzowania, zalewa się na gorąco, ale kochani, to jest absolutnie przepyszne i Krzyś używa tego do pizzy, ale można też do dań, do lasagne, na przykład do dań z makaronów, no do wielu, wielu różnych rzeczy. Wszystkie te przepisy, oprócz tych pomidorów pieczonych czy wkładanych w całości, wszystkie to są sprawdzone przepisy, mają bardzo dobre proporcje, smakują każdemu i w opisie do tego filmu umieszczę nagrania z przepisami tych wszystkich potraw. Nie ma co szukać niesprawdzonych przepisów, jeżeli u nas, kochani, możecie mieć te przepisy sprawdzone. Co jeszcze? To są same pomidory, natomiast jeżeli chodzi o przetwory z dodatkiem pomidorów, to w tym roku wypracowaliśmy sobie taką metodę robienia małej ilości, takiej powiedzmy próbnej, czy nam to będzie smakowało, a dopiero wtedy, kiedy zasmakowało, no to robimy wtedy większą ilość. I ja tutaj mam adżikę, właśnie ostatnio dorabiałam, bo bardzo nam smakuje ta potrawa z dodatkiem pomidorów oraz z głównym składnikiem, jakim są bakłażany, chociaż tu nie ma pomidorów, tu jest papryka. Może delikatnie jest przecier dany, no ale to przecier jest nasz. To są właśnie te bakłażany po gruzińsku gotowane i bakłażany marokańskie, czyli bakłażany pieczone i papryka pieczona. To jest coś pysznego. Różnego rodzaju takie właśnie pomidory połączone z papryką i z cukinią. To są sosy oraz to, co nam bardzo, bardzo smakuje, czyli chrzanowica, czyli chrzan z czosnkiem i z dodatkiem pomidorów.
To są nasze ulubione, nasze sprawdzone przepisy i propozycje dla Was. Jeżeli robicie coś jeszcze z pomidorów, to dajcie znać w komentarzach. Ostatnio właśnie tak się zastanawialiśmy, czego nie robiliśmy z pomidorów i z pomidorów nie robiliśmy keczupu.
Nie no, robiliśmy keczup.
Z cukinii robiliśmy.
Aha, z cukinii faktycznie.
Znaczy tam cukinia, papryka, prawda, były też pomidory, jak pamiętam, ale głównym jednak składnikiem była cukinia, ale nie robiliśmy keczupu z pomidorów.
No tak, tak.
I jeżeli macie sprawdzony przepis na pyszny keczup pomidorowy, to dajcie znać w komentarzu, to bardzo chętnie skorzystamy z tego przepisu.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą Korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.